Problemy Ławrowa. Powodem odmowa trzech państw. Problemy Ławrowa. Nie dysponujemy możliwością teleportacji. Premier Serbii Ana Brnabić powiedziała w niedzielę, że sytuacja wokół zapowiadanej wizyty szefa M S Z Rosji Siergieja Ławrowa jest wyjątkowo skomplikowana, ponieważ jego samolot nie może lecieć nad terytorium kilku krajów. Według mediów wizyta jest niepewna. Serbski dziennik Večernje Novosti podał w niedzielę, że trzy sąsiednie kraje, Macedonia Północna, Bułgaria i Czarnogóra zabroniły przelotu nad swym terytorium rosyjskiego samolotu rządowego. Wizyta Siergieja Ławrowa jest niepewna, ocenia dziennik. Serbia a Siergiej Ławrow. Niepewna wizyta szefa M S Z Rosji. Rosyjska agencja Interfax przekazała, że jej źródło w M S Z Rosji na pytanie, czy wizyta Ławrowa została odwołana, odparło: nasza dyplomacja jeszcze nie dysponuje możliwością teleportacji. Według zapowiedzi Ławrow miał się spotkać w poniedziałek z prezydentem Serbii Aleksandarem Vučiciem. Pod koniec maja Vučić poinformował, że uzgodnił z prezydentem Rosji Władimirem Putinem trzyletni kontrakt na dostawy gazu z Rosji. Vučić przekazał też, że rozmawiał z Putinem o rozbudowie magazynów gazu. Zdaniem Kremla rozmowa dotyczyła też sytuacji w Ukrainie i Kosowa. dwudziestego czwartego lutego Rosja zaatakowała Ukrainę. W reakcji Unia Europejska przyjęła pakiet sankcji, dodając Putina i Ławrowa do listy osób, które podlegają zamrożeniu aktywów w Unia Europejska. Ławrowowi jako szefowi dyplomacji pozostawiono możliwość podróżowania do Unia Europejska.